Siemanko wszystkim, z tej strony Marcin Play Games. Dzisiaj witam was w takim odcinku, gdzie sobie zobaczymy takie aplikacje do Minecrafta. A więc słuchajcie, muzyka będzie leciała. Ja wam tylko pokażę, tutaj już macie ogółem. A więc muzyka będzie leciała, a ja będę cicho, a więc wy sobie patrzcie, a ja będę to robił.
Hold up.
Swirl.
Hold up. Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock until the wheels fall off. Hold up. Wait. For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, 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 hey.
You know I'm mobbing with the D.O. Double G. D.O. Double G. Coming real, it's the next episode.
Sorry, że teraz się odzywam, ale nie mogę tego znaleźć, tej mapy, ale powinna tutaj być. Dobra, to sobie próbujemy tam te mapy. Dobra. Potem pobramy na przykład bez sens, ale dalej. Coś takiego. Mapa jest, mapa jest. Ja bym jej sobie zbudował. Dobra, więc następna aplikacja. Skins for Minecraft.
Teraz się będę odzywał. Przykładowo, nie wiem, Adventure Boy. O, coś takiego, Apli wierzysz. No dobra, i już jest, nie? I tak. To tak. Chodzisz. Dobra, no kurde. Teraz. Chcę zmienić to survival na chwilę. Tak, tak, dobra. Zacięło się. No i patrzmy. I mam tego skina. Polecam. A więc nazwa aplikacji to... No kurde. Nazwa aplikacji to jest Skins for Minecraft i Maps for Minecraft. A więc słuchajcie, no to myślę, że to by było tyle z tego odcinka. Jak chcecie więcej takich poradników do aplikacji w ogóle, to mówcie dalej, piszcie i w ogóle, więc nara.